Na pewno okres krótki, ale bardzo wyczerpujący. Trenowaliśmy praktycznie 2 razy dziennie, cały czas od początku okresu przygotowawczego. Trener Kubicki nas nie oszczędzał. Na treningu trzeba było naprawdę się napracować i miejmy nadzieję, że efekty będą widoczne w lidze. Jeszcze jest 2 tygodnie, musimy teraz schodzić z obciążeń i teraz już mamy taki mikrocykl treningowy, troszeczkę lżejszy i na pewno ta świeżość musi wrócić, bo dzisiaj było widać, że jeszcze biegamy troszeczkę nie tak jak powinniśmy. Pogoda też dała się we znaki, ale no mówię, no teraz będzie ten okres trochę lżejszych tych treningów i na pewno świeżość przyjdzie.
W klubie zaszła zmiana. Nie ma Macieja Kowalczyka, jest Arkadiusz Aleksander. Jak zapatrujesz się na tą współpracę bądź rywalizację o miejsce w składzie?
Znaczy ja powiem tak, ja zawsze powtarzałem, że trener wybiera zawodnika, który najlepiej się prezentuje i który daje najwięcej drużynie, czy to będę ja, czy to będzie Arek, jak drużyna będzie wygrywała, to będzie fajna atmosfera w klubie i w mieście i mówię, no na pewno jest to rywalizacja. My z Arkiem trenujemy na pełnych obrotach, nikt z nas nie ma kontuzji, tylko dyspozycja dnia będzie decydowała, kto będzie grał.
Jeszcze młody Oskar Trzepacz, 16-latek, to jest pewnego rodzaju ewenement trochę w Olimpii.
No tak, zawsze tutaj było tak, że ci napastnicy mieli już troszeczkę tych wiosen, a tutaj przyszedł młody chłopak i na pewno jest to ciekawy zawodnik i na pewno trener w miarę kiedy będzie mógł, no to na pewno będzie z niego też korzystał.